To jest chyba w ogóle dość istotna informacja, to co teraz powiedziałeś, no bo ja się wciąż spotykam z takimi sytuacjami, gdzie nie odpuszcza się żadnego klienta. I teraz na pierwszy rzut oka ta zasada wydaje się całkiem sensowna, taka waleczna, wręcz heroiczna, no ale z drugiej strony, jeżeli pozwalasz na to, żeby twój zespół w pewien sposób męczył się z klientami, którzy nie są jeszcze gotowi do skorzystania z twojego produktu albo usługi, no to przepalasz bardzo dużo energii, powodujesz pewnego rodzaju frustrację w zespole. Zgadzasz się z tym czy nie? Bo na przykład my odpuszczamy klientów problematycznych i to bardzo szybko.
Ja uważam, że im szybciej klient sam z siebie powie nie, tym lepiej. Jeśli my widzimy, że to nie będzie nasz klient, to też bardzo dobrze i trzeba jakoś szybko sobie podziękować.
Mhm.
Dlatego, że nie ma sensu tego dopychać na siłę kolanem. Tutaj robimy zupełnie inny rodzaj biznesu, tak? I w sytuacji, kiedy nawet byśmy takiego klienta jakkolwiek pozyskali, to po pierwsze, jeżeli zespół ma problemy, to ja sam mam problemy, bo one prędzej czy później trafią do mnie. No, to jest moja robota. No, słyszę tylko od rana do wieczora o problemach, które występują w firmie. Czasem gdzieś tam są przebłyski na jakieś przyjemne rzeczy, chwile, tak jak to w życiu przedsiębiorcy.
Na chwilę.
Natomiast co do zasady, cały problem polega na tym, że na tym kliencie i tak się potem nie zarobi. Dlatego, że roboczo godziny, które zużyjesz na jego pozyskanie, problemy, które będą generowane, bo ten produkt po prostu dla kogoś nie pasuje, więc obydwie strony się z tym męczą.
Mhm.
To zużywa czas, czas to pieniądz, w związku z tym ten klient i tak szybko rezygnuje, po miesiącu, dwóch, trzech, i jak to się razem podsumuje, to się do tego dołoży. Jeżeli na wczesnym etapie znamy swoją personę zakupową, widzimy, że spełnia jakieś tam konkretne parametry, tak? Tych powodów do kwalifikacji jest dosyć sporo. Myślę, że sam z głowy nawet bym ich wszystkich nie wymienił, które funkcjonują, ale to jest dosyć transparentna sprawa, jeśli chodzi o przejście na inne przedsiębiorstwa. To działa dosyć podobnie. Jeśli szybko widzimy, że no ten klient co do zasady nie kupi, no to po prostu trzeba sobie jakoś szybko podziękować, bo i tak nic z tego nie będzie.